Więc komu Jezus drogi, jakżeby mu nie była droga jego matka? A komu droga matka, jakżeby nie prosił jej, daj mi co masz najcenniejszego. Ja wiem, o co my prosimy, ja też tak robię. Ale kto by powiedział, daj mi to, co masz najcenniejszego, to na pewno dałaby Jezusa. Ale żebyśmy nie odwracali oczu od tego, co najważniejsze. Ona też umiała prosić o to, co dla nas jest wprawdzie nie najdroższe, ale drogie i miłe i dobre i jest źródłem radości i szczęścia. Przede wszystkim ten człowiek, człowiek drugi, ojciec, matka, mąż, żona, przyjaciel, brat, siostra, dziecko, wnuk. I ona udowodniła to zaraz na początku. Siebie nie obroniła przed nędzą i brudem betlejemskiej stajni. Ale jak ludziom było smutno i przykro, to ona nie mówiła, a widzicie? <laughs> Wy się tak macie, żeście go nie uszanowali. Nie. Poszła mówić Jezusowi, wina nie ma. Święto popsute. Radość popsuta. Pretensje będą i swary o to, kto zawinił, kto był niegościnny i nie dopatrzył wszystkiego. No więc tak święty Jacek wziął te dwie najświętsze dla niego. Jedno Jezusa pod postacią chleba. I to, co dla Matki Najświętszej było najświętsze, a co z pomiędzy wszystkiego, co ludzkie, jest najświętsze, wziął także i figurkę Matki Boskiej.
Objął, mocno musiał i przytulać, i dźwigać, jak się dziecko dźwiga, jak się chorego dźwiga. Delikatnie, ale stanowczo. I to nam zostało. Poszło, poszło na obrazy, poszło na chorągwie, poszło na ścianę, w rzeźby poszło. Jedna z rzeźb, bośmy patrzyli na, na Ojca Świętego w Lourdes. Jedna z rzeźb, z figur, które są na tym wielkim placu przed bazyliką w Lourdes, otacza, otaczającą kolumnadą plac przed kościołem, jedna z figur, Lourdes, to święty Jan. Z monstrancją, którą trzyma i przygarnia do siebie, i z figurką Matki Boskiej. Nie dla ozdoby. Miejsce dla nich robi. Zanieść je chce Jacek. Ojciec, matka, dziadek, babka, młody i starszy. Wszyscyśmy z tego pokolenia, któremu Pan Jezus powiedział: będziecie mi świadkami. Pokażecie mnie, udowodnicie im, braciom, siostrom, że ja jestem z wami. Bądźcie ze mną. Chociaż się przytulił do matki, przytulił do siebie Jezusa, to nie stał jak kołek w płocie. Poszedł z nim. Poszedł z tym, co mu było najcenniejsze. Nie bał się dla pewności, nie zostawił, a w sejfie, a pod dobrym za zamkami dobrymi. Nie. To, co najcenniejsze, wziął. Bo cóż jest po Bogu na ziemi najcenniejsze? Człowiek.
Po tym pięćdziesięcioleciu ubiegłorocznym kościoła. Powróciłem dlatego, że już wtedy była mowa o tym, że trzeba zadbać o ten kościół od zewnątrz piękny. Owoc troski waszej, waszej ofiarności, ale także i piękny dlatego, przepraszam, że tak powiem, że nie zagracę, że taki bliski i swój, a ozdobiony. Droga krzyżowa na szkle malowana i w ramach wisi przy ścianie. Teraz nowość kościelna. Kiedy światło zagląda do kościoła, to na szkle malowane witraże, wypalane witraże na trwałe, wnoszą nam to, co nam jest najdroższe. Znaki Jezusa pomiędzy nami.